Cześć wszystkim! Jestem kotek Baba Jaga i dzisiaj chcę wam opowiedzieć o moim ulubionym sposobie na relaks. Wyobraźcie sobie to, Freeway, mój najlepszy przyjaciel, leży zwinięty w kłębek, a ja tuż obok niego. Tak, dokładnie. Uwielbiam spać obok Freewaya, ale mam pewien wyjątkowy zwyczaj. Zawsze kładę się z podniesioną głową tuż przy jego boku. Dlaczego tak robię? Cóż, Freeway jest niezwykle ciepły i przytulny. To jak spanie przy małym piecyku. Czuję się wtedy bezpieczna i zrelaksowana. A do tego mogę obserwować, jak Freeway oddycha spokojnie. To naprawdę uspokajające. Jeśli też macie swoje ulubione sposoby na relaks, podzielcie się nimi w komentarzach. A jeśli spodobała wam się moja historia, nie zapomnijcie polubić tej rolki. Wasze wsparcie naprawdę wiele dla mnie znaczy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Miłego dnia i pamiętajcie, żeby znaleźć chwilę na relaks, tak jak ja z Freewayem. Na razie!